Czołem ludziska, witam was bardzo serdecznie w kolejnej serii na moim kanale, a tym razem będzie to seria z Q U B E dwa. Gry nie znam, nie grałem w Cube'a jeden, ale myślę, że chcę sprawdzić tą grę. <clears throat> Jest to gra logiczna, zobaczymy więc, co ona zaoferuje, czy będzie lepsza od The Witness, czy gorsza.
Warning. Atmospheric instabilities detected. Initiating emergency oxygen.
No, no, I do. I do. I understand, I promise. Help!
Oxygen systems effective. Loading user interface.
Hey Mel, uh, let me know if you're still good for our call tonight. Can't wait to hear about what you've uncovered today. <laughs> Poppy says hi. Speak tonight. Love you.
Robert.
Niestety to, co mnie troszkę boli w tej grze, to to, że nie ma polskich napisów. Jest tylko język angielski. Tu są jakieś flagi, możemy do tego podejść? Nie możemy, chyba.
Anyone
Albo możemy?
help me?
Dawaj, go, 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 idź. No nie, dasz radę, jeszcze troszeczkę. O nie.
Please.
Nasza postać jest kobietą, zdecydowanie. Wnioskuję po głosie. Co tu się stało? Jak się w ogóle tu znaleźliśmy? Q U B E dwa. Okej, interesujący po- początek.
Mayday. This is Commander Emma Sutcliffe of the Vitruvius mission. I am stranded in an unknown location following mission success. Are there any survivors out there?
Hello? This is Doctor Amelia Cross. I, I'm, I'm picking up your signal. I repeat, I am reading you clearly. Please, I, I, I don't know what's happened, but I need help.
Try and remain calm. Your systems are slightly damaged. I can't identify what your rank was either. Looks like you're suffering from cryogenic-induced amnesia.
What? What, what are you talking about?
You must have been part of Vitruvius, tasked with destroying the cube. Damn. The escape pods must have brought us both back to the origin planet. That life suit you're wearing, you can manipulate the cubic structures with it. We used the same design to destroy an extraterrestrial object that was on a collision course with Earth. You may not remember, but if you listen to me and do as I say, we may actually make it back home. Do you understand me?
I, I don't know what the hell is going on, but just tell me what I need to do.
Okay. I've detected a human distress beacon coming from the peak of the structure you're in. Your signal is weak because of this blasted sandstorm. I can't lock onto you. That beacon is above the storm. If you can just make it there, you should be clear. If you rendezvous with any other survivors, I should be able to use my teleporter to extract us all and get home.
Right. Okay. I think I can do that.
Amelia, tak się nazywa nasza postać, a prowadzić będzie nas Emma. Muszę przyznać, spojrzałem sobie na wygląd Cube'a jedynki. No i był on o wiele bardziej kanciaty niż to. Nie było na przykład takich powgniatanych różnych rzeczy i tak dalej. Bardzo fajnie, bo grafika jest ładniejsza i to mi się podoba. Nie zgniecie mnie, to prawda? Mam nadzieję. U. I muszę przyznać, gra chodzi nawet płynnie. Jak na silnika Unreal Engine.
Use the gloves you are wearing to change the structure around you. You should have access to the launch pad function, code-colored blue. Try placing one on any white cubes that have a frame using your left glove, then stand on it.
Aha, to już.
Jesus. I wasn't expecting that.
O.
You better get used to it. It may just save your life in here. Listen, I'm losing signal because of the storm. Keep climbing upwards. Contact me if you find anything strange.
Aha, sygnał się urwał. Myślałem, że jakąś kostkę muszę tu postawić.
Hello? Can you hear me? God, what have I got myself into?
A tak naprawdę pokolorowałem kostkę. No dobra. Hmm, ciekawe.
Hyc. Dobrze. Możemy skakać pod spacją. Nie mogę kilka naraz, a szkoda. Ciekawe, co by się stało, jakbym z wyższej wysokości skoczył. Pomarańczowe. O! Pomarańczowe możemy wyciągać. A. Ale aż tak bardzo? Ojoj. Dobra. Mam pomysł, jak to zrobić. Hyc. I hyc. Proszę bardzo. Hmm. Ciekawe, czy są tu jakieś sekrety. W The Witness było ich sporo i nie ukrywam, że sporo z nich też ominąłem. Ale pomimo wszystko i tak chce mi się tego szukać. Mogę na przykład... Mogę kilka naraz. Pomarańczowych mogę kilka naraz. Bardzo fajnie. Wow! Aha, dobra. Chyba... Okej, czyli jakaś tam olimitowanie wysokości jest, z tego co widzę. Hyc.
Emma, I've... I found something. Oh, still no signal.
Co to jest? Zobaczmy. Kolejna umiejętność.
Extreme function. Code colored red enabled. Recommended action. Place red cube on white panel.
What the... Why would these be here?
Aha, takie coś. Hmm. Nie mogę tak. A to mnie nie wyrzuci. O! Mogę zmienić. Tak to trzeba było zrobić. Mogę kolorować... Aha, nie mogę kolorować kilka naraz. Niestety.
O, o! Okej. Ale zgaduję, że mogę zrobić coś takiego. Tak, tak. No i mamy to. Tak bardziej mi to przypomina raczej portala. Portal. Pod względem wyglądu. Okej, co to jest? Wow. Winda. No to portal pełną parą widzę. Chapter dwa. To już? The Ropes. Liny. Okej. Ej nie, z powrotem. Dobra, teraz mnie wywinduj. Okej, czyli mamy windy. To są te ropesy, tak zwane, tak mi się wydaje. O ja, ale tu będzie kombinowania z tym. Hmm. Spróbujmy czegoś takiego na początek. Może być. Lecimy dalej. Jak na razie jest prosto. Ale to sam początek gry, wiadomo. Prosto może być. Hmm. Już czekam na moment, w którym się pomylę z tymi i tymi.
Millie, can you hear me?
Emma, reading you loud and clear.
How are you doing?
Making progress, I think.
Good. Listen, I wanted to ask, what do you remember before waking up?
I don't. Not really. I think I was heading towards a job, a dig site in Scotland. I was in a helicopter with my team.
And you don't remember what happened?
No, I don't. Are you interrogating me, Emma? Because it sure as hell feels like it. Emma? God damn it, this stupid thing. I best continue.
Hmm. Dobra, słaby tu zasięg. Widać, nie dbali o to. Przejdźmy sobie może w taki sposób i dostańmy się na tamtą platformę. Tak o. No właśnie.
Okej, czerwony tu, wyciągnij. Niebieski tu. I hopka. Jak na razie prosto. Ale podoba mi się w sumie. Taka odmiana w sumie od The Witness. I to już. Znowu koniec. Już dwa chaptery za nami. Tu muszę przyznać. Chaptery są krótkie. A przynajmniej pierwsze dwa takie były. Okej. House of Levers. Oho, zielone cuby.
Oh, another type.
Ło, kostkę mam. Hehe.
Interesting. It's like the structure itself can duplicate and grow.
Ale fajne. No, ciekawe, ciekawe. Hmm. Okej. Ale będzie z tym zabawy. Już mamy trzy tak jakby możliwości. Ile tego jeszcze w przyszłości poznamy? Aż jestem ciekaw. Okej. Można by na przykład... Może przejedź. O. Hmm. Tak jak się spodziewałem, podskakuję. Tylko chyba nie to chciałem zrobić. O, tylko coś takiego bardziej. Sprawdźmy teraz, czy możemy się... O. U. Dobra, inaczej. Inaczej. Mój pierwszy koncept był dobry. Tylko zadowalałoby mnie coś takiego bardziej. O, proszę bardzo. Widzę, że gra troszeczkę pomaga łapać się krawędzi. Fajnie, bo nie muszę być aż taki dobry i precyzyjny w skakaniu po różnych rzeczach.
Open the door, Sezamie, otwórz się. Hmm. Ciekawe, co by się stało, jakbym w twarz ten dostał. Heh. Wolałbym chyba tego nie sprawdzać. Okej, co dalej? Odbijamy się tu. Daj tego. Spróbujmy zrobić może coś niestandardowego. Czyli wyciągnij tu. Nie tak, jeszcze raz. Wyciągnij. Nie o to mi chodziło, ale okej. Chyba w ten sposób mi się nie uda tego niestety zrobić. Aha, w ten sposób, dobra. Może być w ten... Wyrzuca mnie spod tego. Dobra, czyli już w sumie ustaliłem, że nie mogę tutaj zginąć. Tak? Jest. Jest ślicznie, pięknie, ładnie. I zagadka za nami. What now? Skoczki, po prostu, zwykłe. O kurczę, ale ładnie to wygląda. Obszernie bardzo.
Emma, can you read me?
I'm reading you. Are you all right?
I've come across an exterior space. The storm has cleared up and, well, there's life here. There's water and plants.
That's unexpected.
This doesn't look accidental either. The structure of the space, the organization of it, it looks purposeful. It reminds me of my husband. <laughs>
In what way?
Oh, he, um, he works with plants.
You should move on, Millie, before another storm comes.
Agreed. Speak soon.
Hmm. Dobrze. Są motyle? Te liście wyglądają jak motyle. Jak spadają.
No kurczę. Szkoda, że nie grałem w Cube jeden, to bym przynajmniej mógł sobie porównać graficznie. Bo tutaj naprawdę ładnie to wyszło. No dobrze. Myślę więc, że ja zresztą pójdziemy tam. Nie ma sprintu? Nie ma sprintu, no. Chociaż double click? Nie, nie ma sprintu. Tak, tu już jest koniec chaptera. Więc lecimy dalej. Ale myślę, że dalej lecieć będziemy już w następnym odcinku. The Lost, Lost in Transmission Chapter cztery. No dobrze, dziękuję wam w takim razie za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. A póki co trzymajcie się. No i cześć.